Jeden Polak, jeden Jugosłowianin. <laughs> I nikt nie robi. <laughs> Ała, kurwa, nadupiony jestem.
Zimno jak chuj. 220 centymetrów.
O, proszę bardzo, tak się pracuje we Francji. <laughs> Ismail.
Работаем.
<laughs> Rabotajem.
Michel!
O.
Michel.
<laughs> Jak ja to w Polsce pokażę, nie uwierzą. Nikt nie uwierzy.
A to na kamerę или foto, nie?
Zażygałka?
Kamera?
Kamera ili foto? Nie.
Ali sad ti se snimaj? Kamera?
Kamera, foto, wsio.
Da, ali sad, sve, teraz, a?
O, teraz kamera. O.